Szanowni Państwo, to jest hańba dla nas, dla Słowian, a wy, Polacy, nadal nic nie robicie. Siedzicie na czterech literach w domu i co? Klaszczecie, włączacie jedynkę, TVN, Polsat. Przecież to są dywersyjne stacje. To są zwykłe dywersyjne stacje, które otumaniają naród polski, ale młodzież się przebudziła i widzi, że nie ma żadnych szans przebić się przez cokolwiek, bo to jest beton, proszę Państwa. Rygor w tej chwili się wprowadza iści stalinowski, czyli NKWD powróciło. Powróciło do Polski NKWD i tutaj nie można powiedzieć. To NKWD, które było kiedyś, tam byli innej nacji osoby, które mordowały i katowały naród polski. Ja mam to prawo powiedzieć, bo byłem świadkiem, jak mojego ojca katowano. Wielokrotnie. Także ja wiem, co mówię. Natomiast wy, Polacy, mienicie się, że jesteście wielkimi Słowianami, że jesteście Lechitami. Zastanówcie się, czy w ogóle jesteście Polakami. Bo ja muszę powiedzieć, że te dowody, które są, to są dowody słowiańskie drugiej RP, bo my jesteśmy Słowianami. A wy dzisiaj jesteście niewolnikami, bo Lech Kaczyński zrzekł się suwerenności po powrocie z Lizbony, po podpisaniu traktatu i przekazał suwerenność na rzecz Unii Europejskiej. Na rzecz Unii Europejskiej. Czy wy Państwo sobie zdajecie to z tego sprawę? Chyba że wam jest obojętne, czy będziecie chodzili w kagańcach, na smyczy, na łańcuchach, bo ja na pewno nie będę chodził. Ja jestem suwerenem, osobą, która ma do powiedzenia bardzo wiele, bardzo wiele. Ja zawsze mówię prawdę. Dlatego też apeluję do Słowian, do narodów polskiego.